Tytuł został troszeczkę mylnie, że tak powiem, i prześmiewczo zaproponowany, jeśli nie wiadomo, o co chodzi. No właśnie, to pewnie chodzi o pieniądze, o współpracy szkoły z samorządem. Tutaj brakuje być może dopowiedzenia, że chodzi o samorząd terytorialny, nie samorząd szkolny. No i o takich doświadczeniach mógłbym Państwu dość długo opowiadać, ponieważ no, moja kariera trwa i trwa, i nie dodam, że trwa mać, ale do, od dziewięćdziesiątego szóstego roku i jest to w zasadzie, można by powiedzieć, na początku rzeczywiście, nie powiem, że był chaos, ale rozpoczęło się od martyrologii i walki. I rzeczywiście tak było. Puenta jest nieco inna, już o wiele bardziej optymistyczna, ale to tak samorząd się rozwijał przez te no, dwadzieścia parę lat i rozwijała się szkoła społeczna S T O i zespół szkół społecznych S T O w Szczecinku także, zdobywając różne doświadczenia, współpracując z samorządem miejskim i samorządem powiatowym. Powiedziałem o tej martyrologii i walce, bo rzeczywiście rozpoczęło się od procesów. Więc tutaj pewnie troszeczkę tego aspektu historycznego chcę pokazać, bo dzisiaj sprawa jest w zasadzie prosta. No, o cóż, o cóż tu może chodzić, proszę Państwa, jeżeli chodzi o współpracę z samorządem, gdy chodzi o dotacje. Przede wszystkim o nich tu może być mowa. No, chodzi o przestrzeganie przepisów przez obie strony. My, dyrektorzy, powinniśmy znać prawo, o tym także mówili moi poprzednicy, przede wszystkim pani redaktor Pomianowska, znać prawo, stosować je, mieć pomoc prawną, bo tak to prawo się też zmienia, te podstawy prawne, o jakich moglibyśmy tu powiedzieć. Ustawa o systemie oświaty jest raczej już aspektem historycznym. Dzisiaj, można powiedzieć, osacza nas ustawa o finansowaniu zadań oświatowych. To jest ten dokument, z którego rozdział pierwszy, no przede wszystkim drugi, część oświatowa subwencji ogólnej i finansowanie, rozdział trzeci, finansowanie placówek wychowania przedszkolnego, szkół i placówek. To są te rozdziały, które, w których już zebrano te przepisy, które jakby wykuwały się również dzięki wyrokom, które zapadały w sprawach, no, które, które myśmy właśnie jako S T O szczecineckie toczyli z powiatem szczecineckim o dotację. No i ustawa Prawo oświatowe, rozdział pierwszy, drugi, ósmy, który jest o szkołach niepublicznych przede wszystkim, ale co w tej sprawie niebagatelnie ważne, także uchwały jednostek samorządu terytorialnego regulujące tryb i zasady przyznawania dotacji oraz uchwały regulujące tryb sprawozdawczości. No właśnie, jeżeli pobieramy dotacje również nie tylko w standardzie A, ale także o licznych wagach, no to tutaj właśnie ustawa o finansowaniu zadań oświatowych do takiej sprawozdawczości upoważnia organy jednostek samorządu terytorialnego i taka sprawozdawczość może być dotkliwa w, w sensie przeprowadzanych na jej podstawie kontroli, a sięgać te kontrole mogą pięciu kolejnych lat okresu, no powiedzmy od roku, w którym są przeprowadzane. Tutaj szczególnie uczulam wszystkich, którzy korzystają z tego rodzaju dotacji o zwiększonych wagach, szczególnie jeżeli chodzi o uczniów z niepełnosprawnościami, wymagających szczególnych pomocy, szczególnej pomocy. I tutaj, no, hmm, można powiedzieć, robi się niemiło, gdy będzie trzeba udowodnić, iż wszystkie pieniądze, jakie waga zawierała, wydaliśmy na, na tego właśnie ucznia. No nie zawsze to jest możliwe. Trochę tak w tej chwili jest, że organy jeszcze nie kontrolują, bo mają również na względzie szkolnictwo publiczne, w którym no, są podobne problemy, ale nie chcę tego aspektu specjalnie długo rozwijać, ze względu również na niewielką ilość czasu. Jeszcze parę rzeczy chciałem pokazać i powiedzieć. No o tym początku zacząłem mówić. No tu jest właśnie, no tu już o ustawie powiedziałem, więc nie będę, nie będę do tego nawiązywał. To też mówiła pani redaktor Pomianowska, że warto czytać przepisy ze zrozumieniem. No, jest w ustawie o finansowaniu zadań oświatowych kilka takich artykułów, które mistrzów czytania ze zrozumieniem po prostu położą na łopatki. To nie jest tak, jak tylko w artykule dwudziestym szóstym tutaj pokazanym, że no, można powiedzieć tak kolokwialnie, idzie go zrozumieć. Jest też tam materia taka, która odnosi się do ustaw zmieniających ustawy, które z kolei zmieniają inne ustawy i bez tych druków konkretnych ustaw się tego nie ogarnie, no ale warto próbować. No i tym bardziej, że my to po prostu podobno musimy znać, więc powiedziałem też, warto mieć wiedzę prawną, posiadać ją, ale też warto mieć pomoc prawną. No, tu w sukurs mogą przychodzić członkowie zarządów, członkowie naszego stowarzyszenia, którzy taką, którzy taką pomoc mogą nam świadczyć. Już nie wspomnę, a powinienem to zrobić, więc może jednak warto, o zarządzie głównym S T O i pani mecenas Szymańskiej, która tak, taką pomoc nam świadczy. Również dyrektorom szkół, prezesom wszystkich kół w Polsce. Walka od dołu, tak to nazwałem, gdyż to się tak zaczęło. Dyrektor Wiesław Suchowiejko razem ze swoim kołem wytoczyli sprawę powiatowi szczecineckiemu.
I tutaj mamy ten wyrok, który no, po prostu przyznał nam rację. A w skrócie o co chodziło? O dotację za absolwentów. Być może Państwo, interesując się tym co nieco, wiedzą, że ta sprawa z dwa tysiące drugiego roku umieszczona w poradniku dyrektora i prezesa, mieliśmy taki poradnik w zarządzie głównym, dyrektorzy i księgowi, i prezesi mogli z nich korzystać i tam ta sprawa jako case właśnie była wymieniona, taki precedens, chociaż nie, nie mamy prawa precedensowego, ale można było się na tym wyroku opierać i twierdzić, że dotacje należą się na cały rok szkolny, również za absolwentów, tutaj to orzeczono, ale po dziesięciu latach sprawa wróciła, gdyż w wyniku kontroli nikowskiej, odpowiedzi poselskiej na poselskie interpelacje, okazało się, że jednak nie, dotacje za absolwentów się nie należą, no i trzeba było zaatakować od góry, gdzie tu Państwo widzą tego pana na zdjęciu, to tak, to ja, nie wiem, czy uda się to pokazać. Hmm. Pewnie nie. To może tu zatrzymam udostępnianie i spróbuję inaczej. Nie. Czy tutaj mamy inne rzeczy? Tutaj jest ten wyrok rzeszowski. Właśnie tutaj chciałem go tylko na chwilę może jeszcze przywołać, bo on się właśnie odwołuje do, do tego, co było w Szczecinie dziesięć lat wcześniej.
Na razie nie pokazujesz, jest jakieś nagranie. Wyrok rzeszowski był rzeczywiście przez chwilę.
Był. No, ma, mam tu kłopot z...
O.
Tak, chciałem pokazać fragment nagrania tutaj wystąpienia sejmowego, a powiem w skrócie, jeżeli się to nie uda, bo być może się nie uda, to może pan Tomek mi pomoże, bo wiem, że jest gdzieś jeszcze w odwodzie i może uda mu się odtworzyć ten, ten moment. No w każdym razie, jeżeli nie, to powiem w skrócie. Wtedy, w dwa tysiące dwunastym roku, miałem ten zaszczyt i honor być posłem na Sejm i również jako czynny prezes S T O, wiceprezes S T O, no, czuć się reprezentantem naszych środowisk, a zostały one między innymi zaatakowane w ten sposób, że zajrzało nam wszystkim szkołom niepublicznym w oczy widmo no, zmniejszenia dotacji za lipiec i sierpień za wszystkich absolwentów opuszczających szkolne mury. Mogło to dotyczyć oczywiście liceów i, no i nie tylko, szkół podstawowych także. No i tutaj po prostu już nie odwołując się do wyroków sądu, czy próbując wpływać na samorządy jako radny, czy, czy no powiedzmy no osoba współpracująca z samorządem, jako poseł miałem większe możliwości. Udało mi się być autorem pewnego rozwiązania ustawowego, które weszło w życie trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku, a dotyczyło dotowania absolwentów i sprawę jednoznacznie przecięło. Zdaje się, że jednoznacznie przecięło ten wyrok rzeszowski, który, który tam gdzieś nam mignął, też dointerpretowywał wyrok rzeszowski, czyli Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Rzeszowie z dwa tysiące trzynastego bodaj roku, który pokazywał, że to nie jest prawda, jak zinterpretował jeden z samorządów, że dotacje za absolwentów należały się tylko w dwa tysiące dwunastym roku, bo ustawa sejmowa zdaje się tak orzekała. Nie, tak nie było. Sądy przyszły tu w sukurs i ta kwestia została rozstrzygnięta po myśli szkół niepublicznych. Zyskały wtedy również szkoły niepubliczne artystyczne, które o takich dotacjach nawet nie marzyły, a dostały je również zgodnie z tym, co mówi konstytucja, że no, wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. To także był jeden z elementów uzasadnienia tamtej ustawy. No ale to już przeszłość, można powiedzieć, i żeby nie przedłużać, ja zaraz będę puentował tym, że no, już ustawa o, o, o systemie oświaty nie mówi o finansowaniu szkół. Te przepisy są w ustawie o finansowaniu działalności oświatowej i w uchwałach samorządu terytorialnego, które to precyzują co do trybu i zasad przydzielenia tych dotacji i sprawozdawczości. Więc trzeba te przede wszystkim przepisy znać, lokalne, no i oczywiście ustawę w tym zakresie i, i nie traktować samorządu jako wroga. To jest też pewna przesłanka, którą do Państwa adresuję i z tej mojej wieloletniej praktyki to właśnie wynika, że od okresu walki i, i, i tej, tej martyrologii walki, krwawienia, że tak powiem, i, i zwalczania się wzajemnego, poprzez no, <laughs> zmiany przepisów, na które tak też miałem wpływ, udało się przejść do okresu no, jakiejś, powiedzmy, współpracy. Tutaj I właśnie mamy na ekranie owoc takiej współpracy, wynikającej też z partycypacji. Proszę Państwa, dyrektor szkoły niepublicznej powinien być radnym, <laughs> powiedzmy sobie szczerze. No, ja również taką właśnie przyjąłem perspektywę. Staram się ten samorząd współtworzyć, współpracować z nim, jako szkoła oferować miastu i powiatowi różne imprezy, takie jak Turniej Omnibus czy Festiwal Kultury Krajów Anglojęzycznych, który robiliśmy przez dwadzieścia lat. Obecnie English Talent Contest, konkurs piosenki angielskiej i a, a, różnych aktywności artystycznych w języku angielskim, bo staram się być liderem akurat w nauczaniu języka angielskiego. A więc od tej walki i wzajemnego udowadniania sobie, kto ma rację i kto lepiej umie czytać przepisy, no tu cisną się kolejne, że tak powiem, dygresje związane z takim czy innym, taką czy inną próbą zmniejszenia naszego, naszej dotacji lub odebrania jej, ale to już trudno pominę, szkoda na to czasu. Więc ten element końcowy, ten już taki pokazujący, że można i może nawet trzeba i warto inaczej, czyli współpraca i partycypacja, czyli odgrywanie już właśnie tych ról radnego, samorządowca, różnych szczebli, byłem radnym powiatowym, radnym miejskim, jestem nadal, więc jest to porozumienie zawarte między miastem a Społecznym Towarzystwem Oświatowym. Porozumienie oznaczające wspólne działanie zmierzające do wykonania instalacji fotowoltaicznej na budynku sali gimnastycznej. Sala gimnastyczna jest miasta, ale instalacja będzie służyła szkole społecznej. No więc naprawdę to się udaje, tak można. I ten okres walki zakończony został po prostu jakimś rozejmem, jakąś współpracą. I, i Państwa namawiam już puentując, posiadać wiedzę prawniczą i pomoc prawną. Nie traktować samorządu jako wroga, przeciwnika czasem, ale przede wszystkim jako partnera. Cały czas wyjaśniać nasz status. Jesteśmy szkołą niepubliczną, czy zespołem szkół niepublicznych, a nie prywatną, co nadal bywa, ja przeciwko prywatnym szkołom nic nie mam, ale nadal bywa to rozumiane jako coś no, innego, z innego świata, to ci bogacze i tak dalej, i tak dalej. Więc warto to negliżować po prostu i mówić, jesteśmy szkołą niepubliczną, która pracuje non-profit, ba, bo bardzo często jesteśmy szkołą, do której chodzą wasze samorządowcy dzieci. I to nie są dzieci kosmitów, to są dzieci z tego samego miasta i przypomnę artykuł trzydziesty drugi Konstytucji, każdy ma prawo do równego traktowania przez władze publiczne. A więc jeżeli dajecie coś dzieciom, na przykład transport na basen, o, dzieciom w szkołach publicznych, należy się on także dzieciom w szkołach niepublicznych. Jeżeli pan burmistrz funduje miasta, nie, burmistrz, miasto Szczecinek funduje stypendia dla najlepszych uczniów, to szkoły niepubliczne także powinny móc otrzymywać. I otrzymują. W Szczecinku tak, a w Szczecinie na przykład nie. Prezydent Krzystek nie dał sobie tego wytłumaczyć. Więc to nie jest tak, że wszędzie jest podobnie. Samorządy mają te, te same prawa, te same ustawy, co my i bardzo podobnie wydają uchwały na ich, na ich, że tak powiem, podstawie i w celu ich wykonania. Niemniej jednak ta współpraca, to wzajemne zrozumienie, a przynajmniej próba okazania tego, tłumaczenia naszego statusu i, no i powiedziałem też na końcu, współpraca i partycypacja może sprawić, że dochodzimy do takiego sukcesu, jaki mam nadzieję, bo to do trzydziestego pierwszego marca chcemy zostać prosumentem, ta instalacja fotowoltaiczna powstanie. A więc od walki i martyrologii do współpracy i partycypacji. Dziękuję bardzo.